Siemano, tu Bagietka Michał, lecimy, lecimy, nie śpimy, pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj live'a nie będzie. Hehe, nie, nie, będzie, będzie, prima primis, kurde, no, zrobiłem pranka, nie? Będzie, będzie, będzie. No, także widzowie, powiem wam tak szczerze, nie? Że teraz wam pokażę, jak ja wiercę, robię otwory do kanalizy i tego wszystkiego, a jak robił poprzedni płytkarz, ten co tutaj zaczął i sobie poszedł. To są ładne wywiercone otworki i tyle. Wystarczy trochę pracy po myślunku, a nie tak jak teraz, jak wam pokażę. I samolot! Witam, witam ponownie. Także po prostu teraz wam pokażę otworki tutaj. Ja wczoraj tą próbowałem ratować tą łazienkę z fugą, bo ja nie będę zrywał całej ten, jak nie chcą, jak nie będzie to zapłacone, więc po prostu tu jest, widzicie, wyzłobone. Patrzcie teraz to. Nie dosyć, że wyciął Elkę, to jeszcze tutaj przeciął płytkę. Tu macie następne kraniki. Po prostu. Na łatwiznę, na łatwiznę, kanalizę, szafka przykryje, szafka nie przykryje. Także jeśli Wam się taki vlog podobał, to zostawcie łapkę w górę, albo nawet komentarz. Elo, cześć, ja lecę do pracy.